Witam was w kolejnym odcinku. Dziadek już ora. Nie wiem, co on dociążenie włącza, czy co, że on ma tak ciężko i się kopie. Nie wiem, czy za mocno pług sam wchodzi, nie wiem, bo nie może radzić. Tak oramy. Nie wiem, ile to tam może być. No, piętnaście. Może lepiej, miarki nie mam. Ale wilgoć jest, ładnie przemiękło. No przemiękło, no. Przemiękło, no nie jest tak źle. Wilgoć jest, mokro jest, nie widać, żeby było. Przewalało się suche. Tutaj też zaraz zobaczymy, czy tak samo, ale raczej tak samo. Mi się wydaje, bo on ma też dociążenie jak mały rusek, że jak za mocno tego nie opu- opuści, to może mieć dociążenie włączone i będą letko koła się podniosą, no i będzie miał ciężko. Rusek też tak mały ma. No i założyliśmy te łańcuchy. Na bok zrobiliśmy tak jak w środku raczej. Nie po bokach, no w środku. I to taka prowizorka, bo musimy nowe założyć najlepiej, bo tak to no to tam dziadek na śruby, a tak to wiecie, no tak na szybko, żeby nim coś trochę podziałać, porobić, zobaczyć jak on, jak on chodzi. Będzie tutaj bliżej. Coś nagram. Nowe łańcuchy kupimy, założymy. Chyba że dajcie znać, jakby można na, yy, nie na środku, no po bokach zrobić. Jak w sześćdziesiątkach, dużych ciągnikach małym, jak to można przymocować by było. Nie poniósł. Pługa. Dziadek to jest dziadek. Ja miałem wyjazd, dziadek już tu poorał. Jak widzicie, ja jutro będę drugie orał pole. Ale chcę wam się do czegoś przyznać, dziadek tego jeździ, jeździ do końca i paliwa zbrakło. No ale dobrze, że było, wleliśmy, ale nie zapatrzył się pali. Ładnie, równo jest wyorane. Mówię, no że ja jutro będę coś orał, to z tego wam nagram. A dzisiaj wam taką krótką tą, bo już ciemno jest. Jak widzicie, już się szarawo robi. Dziadek koguta się wziął, podłącza, bo nie było paliwa, to się bojał. Dali jechać, zgasł mu raczej, no i nie dolał i czekał. No i rusza.
Nowy nabytek. Jedzie. Kwestia, wiecie, ustawienia i w ogóle będzie tego, on ty trójki to nie czuję, mówię, chociaż mu trochę coś nagram, żeby coś było. Się dziadek rozpędził, to no wiadomo, trochę dymkę ma, zależy jak, jak tam ciężko, ale tak to, to tam. Na razie sprawuje się dobrze, prawie hektar zaora bez dwudziestu arów, więc nieźle. A jak dalej, to zobaczymy, co to hektar. To nie pokażę. Ale już dużo dla niego roboty nie ma. Tu poorać, tam jeszcze zorać prawie hektar, czy hektar jest tam dokładnie, nie wiem, że tutaj jest hektar na tym kawałku bez dwudziestu arów. I zostaną po niedzieli siewy, to ten będzie uprawiał. Mały Rusek będzie siał. Daj mu miodu. Może coś opuścić, nie? Dobra, opuści. O, łuk za głęboko wszedł. Musi mu lekko unieść. Witam was kolejnego dnia. Wczoraj jeszcze próbowaliśmy orać i niestety nam się zapowietrzył, pompka przestała działać. No i co, musieliśmy go ruskiem z małym scholować, ale już nic nie nagrywałem, bo to ciemno, szybko. No i dzisiaj uszczelkę kupiliśmy tu pod tą pompkę, przepompowałem i zapalił bez problemu. Mówię, jak jest, mówię. Nie będę tu czarował, kłamał. Czasami najlepszym się zdarza, żeby paliwa nie dolać i co. A będziemy orać. Wiedziałem, dziadek kluczyka nie wyciągnął, zapłon się panie. No ale pług został. No widzicie, wy za daleko na kamerce. No ale teraz ja będę orał, go próbował. To coś nagram więcej. No dobra, widzimy się za chwilę, będziemy już orać. No i zaczynamy orać.
Ja tam mu dziadek nie opuszcza, jeszcze tak się nie zna na nim, ja zaraz zobaczę. Chyba mu dociążenie włączył. Dociążenie mu włączyłeś, za mocno! Dobra, widzimy się za chwilę. Jedzie! Mówię, jak mu dziadek za mocno dociążenie włączy, no to tego, no to wtedy koła pójdą w górę i nie może radzić. No z widzów jak to ma, to nie da znać, jak ma boczne łańcuchy zrobione, o. Nie wiem czemu, tam mi się wydaje, że on dociążenie włącza i, i przez to później koła w górę, że dajcie znać w komentarzach. Jak te łańcuchy, czy z boku, czy w środku macie. Jak tu. No i jak to trzeba ten zrobić, żeby nie było dociążenia włączanego, żeby to ładnie orało. Nagrywam następnego dnia kolejnego, bo się ciągnik nam zapowietrzył. Dwa razy go ściągaliśmy małym ruskiem. Nic nie nagrywałem, bo to na szybko, szybko. Po tego zapowietrzył się, bo brudu się dostało syfu. Taki był syf w ostojniku i w ogóle nasz błąd, bo żeśmy od razu nie wyczyścili. Tu, tutaj to nie było, ale tu był taki syf, bo on ma dwa zbiorniki, nie wiem czy mówiłem, czy nie. Zamknę drzwi, żeby mnie nie rąbnęły, bo jest wiatr. I tutaj ma, o, i tu było w tym, jak odkręciliśmy, no takie zapierdolone. Nie chciał w ogóle chodzić. Nową pompkę, pompka była dobra, żeśmy tu ten ostojnik i tutaj wyczyścili ten filtr i mieliśmy, że wszystko dobrze. Osłona ściągnięta, bo żeśmy wczoraj do filtra, żeby był dostęp, później się pozakładał, oleje się naleje, bo ma mało hydraulicznego. No i co? Wiedzieliśmy, tam wszystko wyczyściliśmy, później się skapnęliśmy, że się zapowietrza jeszcze tutaj. No i to wymieniliśmy. No i teraz jest, wymieniliśmy, odkręciliśmy, wyczyściliśmy, o, w ten sposób chciałem powiedzieć. No i teraz jest dobrze. Tak łańcuchy będą pozakładane, jak widzicie. No dobra, siadamy, próbujemy, za chwilę się widzimy. Otworzyłem sobie szybę, żeby trochę było przewiewu, bo u nas dzisiaj ciepło. I próbujemy. Teraz to ta dobra. Jedyneczką próbujemy. Chyba dobrze jest.
Czekajcie chwilę, bo dopiero pierwszy raz ustawię i za chwilę się widzimy. Kwestia, kwestia ustawienia podnośnikiem, bo jak za mocno, to wiadomo, on ma to dociążenie, no to nie będzie orało, a tak to. Kurde. Jedną ręką to wam powiem, ciężko kamerować i jeździć chyba pomazana. Pomazana, bo to wiecie, ale mam nadzieję, że lepiej mnie słychać niż sześćdziesiąt. Ale zapach czuć zaoranej ziemi. No ten to idzie, no mówię, no trzeba umieć ustawić, bo jak za mocno to będzie no dociążenie, no. O, no to ładniejsza szyba, by trzeba umyć, ale czasu nie było. I tak jak widzicie, już tutaj zakończamy orać, wszystko jest dobrze, ładnie się orze, jak widzieliście. Ciągnik już teraz się odpowietrzył, już się dobrze chodzi. Brudny go umyję na wieczór, jak, jak silnik ostygnie, to go wezmę. Oleju musimy jeszcze dolać. Zgasimy go. No i dobra. Jak widzieliście, dobrze się orze, wszystko już jest ok. Nic się nie dzieje. Na razie z wad. Dobra. Tutaj już później się dokończy, bo mam wyjazd. Widzicie, no czasami jeszcze wiecie, muszę go wyczuć, dziadek też, bo to wiecie. Dopiero co kupiony. Wiecie, jak to jest, się pobronuje, bryły się rozbronuje. Będzie dobrze. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia. Pa, pa. Trzymajcie się w następnym odcinku.